Dzień dobry Państwu.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof.
Nie pytają cię o imię.
Co kurwa? Idę kupić sobie McDonalda. Zobaczę, jak te McDonaldy są.
O, widzowie się uśmiechają, można pozdrowić.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Co kurwa, lej te kole. I streszczaj się silnemu, chce się pić, a jak nie kurwa, to tam wejdę i ci pomogę, a ty
Hamburger.
Ten ma więcej warzyw, ten więcej warzyw, mniej warzyw. I tutaj proszę.
No, to niech pan pokaże, co pan tam zamówił. Czy dobre frytki?
To po prostu tak śmierdzi, że ja nie mogę nawet przy tym stać.
A w Urzędzie Miejskim będą szykować młodzieży alkohol, papierosy i narkotyki. Podkreślam jeszcze raz. Alkohol, papierosy i narkotyki. Dziękuję Państwu.